Uwaga, let's go! I neutral. I mamy Loversa z Simonem. Sionem, znaczy Jester, ale błazna będę grał. O Boże, muszę sfejkować. Jaką ja rolę powiem? Egze. Znaczy muszę powiedzieć inną rolę. Hej. O nie, ja pierdzielę, mamy błazna, ale jest jazda. Jaką masz rolę, wspólniku? Masz rolę wspólniku. Dobra, lecimy. Uwaga, uwaga. Kurde, nie no. Ej, trzymaj się ze mną, gdzie on pobiegł? No nie, on ode mnie odbiegł. Jak go za chwilę zabiją, to się zdenerwuję. To się zdenerwuję. Dobra. Musimy zrobić tak, żeby mnie wygłosowali. Podejrzewaj mnie. Musi zrobić tak, tego, żeby mnie wygłosowali. Wtedy wygramy. Wtedy wygramy. Dobra. Mam nadzieję, że zdążył przeczytać. W sensie, jak wygłosuje mnie, on może mnie oskarżać full 100%.
Ja mogę dać informację, że ciało ma sekundę dwie.
No to Self.
Nie wiem.
Bait.
Bait.
Nie wiem, ja tylko tak wchodziłem, zobaczyłem po prostu, że jest.
Ale nie.
Nie, ciało ma trochę więcej. 5-6 sekund ma.
O,
Mhm.
No nie powiedziałabym. Albo jestem ślepa.
Ale ja bym powiedział 5-6. Około sekund.
ja wiem.
No ja bym powiedziała jedną, dwie.
To nie wiem.
Mogę?
A jest tylko jedno ciało, więc mówimy o tym samym.
Dobra, ja wiem.
Czemu wy Asirę mi wyrzuciliście?
Czyli
No co wy zrobiliście?
Halo?
Tak.
najpierw
Przez moment myślałem, że ja cię wybombiam, nie?
Teraz pytanie, co się stało z Asirą? Na razie możemy skipnąć, bo to jest jeden frag, tak? W sumie.
Ja mam info na szybko. Polineczka jest czysta.
Dobra, moi drodzy, no musimy zrobić tak, żeby mnie wygłosowali. Cyan musi na mnie jakoś zwalać winę, tylko nie mogą go pierwszego wywalić, bo mam Jestera. Tak. No. Dobra, lecimy, moi drodzy. Czekajcie, napiszę mu, napiszę mu. Musimy mnie wygłosować, a wygramy. Nie wiem, jak to zrobisz. Dobra, ja pierdzielę, bo mamy Jestera. Dobra. Lecimy, lecimy. Musimy jakieś ciało znaleźć. Mam pomysł, jak to możemy zrobić z Cyanem. Mam pomysł. Cyan, biegaj za mną. Chodź, chodź, chodź. Nie rób tasków. Nie rób tasków. Mam pomysła. Mam pomysła. Musimy znaleźć ciało. To jest najważniejsze. I będziemy grali szeryfa. Będziemy grali szeryfa, że powinno być jednego mniej. Proszę. Komsy wyłączyli, tak? Musimy zagrać szeryfa. Pyk. Dobra, tu dużo osób jest. Chodź do laba, chodź do laba, chodź do laba. Dawaj do laba, dawaj do laba. Kurczę. No nie, no on taski robi, czy co? On musi za mną biegać. Dobra, rozdzielam się najwyżej. Trudno. Jak go zabiją, to ja też zginę. No bo nie mogę jakby totalnie samemu.
Dobra. Mogę powiedzieć, że ja go w sumie zabiłem i będę albo co ja mam zrobić? Nie, nie mogę tak zrobić. Moment.
Wchodzę sobie do dekontaminacji i tam ciało. Zielonego. Tego bardziej zielonego.
Mam info.
No.
Generalnie prawdopodobnie, nie mówię, że to jest 100% pewne, Kornel ma eskapistę i zabił zielonego po prostu w dekontaminacji albo w tym specimenie.
Skąd takie informacje?
Skąd? Jakby to powiedzieć?
No z roli. O, i po Kornelu.
Był
Oj, oj.
Ale sam się wywalił, czy go ten vigilante załatwił?
eskapistą, był spokojnie.
Co to za jakieś masowe
Co?
Jezus Maria.
morderstwa?
I dobra, to już się.
Stanęło się.
Czemu każdy kopiuje Dudusia? Halo.
Ja chyba mamy stream snajpera, wiecie?
Bober, co ty robisz? Czemu tak strzelasz?
A co ty do mnie chcesz?
No nie, no co robisz? Nie, no żartuję oczywiście. Może są jakieś dowody, nie? Nie wiem.
Ale jak stream snajpera, skoro Venqu jeszcze żyje?
A no właśnie, a no właśnie.
On to może strzela.
W sensie Kornel i Wojtas chyba byli impostorami, po prostu strzelali w którymś z moich ról.
Mi się wydaje, że Bober ich wszystkich
Mi się zdaje, że to
Bober wszystkich powystrzelił, myślicie? Wystrzelał wszystkich tutaj?
Ja myślę, że to Venqu.
Wywalamy Bobera.
Oczywiście.
Czy jest?
Wywalmy Bobera.
Co wy robicie? Wywalacie go?
Ja
No dla żartów.
Już to Bober dalej głosy.
A ty czemu go bronisz, Sajen? Po prostu niego zagłosuj.
No właśnie.
Mi się zdaje, że to Venqu strzela i tyle.
Dobra.
No, dobra, na kogo wy zagłosowaliście?
Ja wiem, Bober wziął Wojtusia.
Na ciebie.
Na ciebie.
Na ciebie.
Głosujemy, Bober.
Czy wy serio? Serio?
No.
Tak.
Nie, ja
Naprawdę.
Asasyn.
skipnąłem. Ja ci ufam.
A wiecie, co jest najgorsze? Dostałem detektywa trzeci raz pod rząd.
Że jesteś jesterem.
Zostawcie mnie.
Aha.
Detektyw.
O nie, serio? Jeżeli on wyleci przez to, to jest smutek, widzowie. No dobra, niech wyleci raz. Bo zawsze dobrze trafią, w sensie źle trafią. No, jest detektywem. Oj. Oj, oj, oj. No i łatwo z Bobrem piszecie, a to nie jest Bober. Dobra, ale my jesteśmy dalej jesterem. Cyan, mordo, musimy jakoś to ugrać. Zwal na mnie jakoś winę, na mnie winę, że widziałaś czy coś, a ja się będę średnio bronił. A ja się będę średnio bronił. Kurde! No musimy znaleźć jakieś ciało gdzieś. Koniecznie. Ja się mogę w wencie chować, by the way. I mogę jeszcze do wenta uciec przy nim. Jak mnie będzie oskarżał, no to jest 100%. Może powiedzieć, że odbiegałem od ciała i zwentowałem. Ej, dobra, ja tu nie ufam, tu dużo osób jest. Westinę tu się kryje jeszcze. Nie, proszę, nie. Naprawcie te światła. Dobra, dużo osób tu jest. Oj, oj.
Czy ktoś Dobra, ciało. Okej, może nam się uda jeszcze. Kurczę, kolejna osoba padła.
Otóż Westinka, powiedz mi, co tam sobie porabiałaś tak? Niby się zamierzałaś iść do elektryka, ale jednak stwierdziłaś, że nie, że sobie postoisz przed tym elektrykiem.
Owszem, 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 to jest akurat prawda, ale ja...
Tak stoisz, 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 zaczynasz wchodzić, nagle jest grenadier.
No Grenadyr ogólnie jest, to jest akurat fakt, ja mogę to potwierdzić, nawet nie wiem.
Nie ma
Sytuacja generalnie taka, że ja po prostu nie chciałam umrzeć, kumasz?
No ja chciałbym coś powiedzieć.
Jest?
Venqu jest impostorem.
Czemu? Skąd takie podejrzenia?
Czemu?
Co?
Kiedy zgasły światła, chodziłem z nim, chodziłem za nim, chciałem go pilnować, zgasły światła, to go nigdzie nie ma.
Derek?
Aha,
No to mógł sobie gdzieś uciec.
Mam pytanie.
ale to nie to są dowody.
Ale to nie jest żaden dowód.
Nie, widział, że go gonię. Uciekał przede mną normalnie.
No bo myślę, że...
W którym miejscu? Co jest?
No to pewnie myślał, że ten. Venqu, jak to było?
Sekunda, czekajcie, bo ja teraz nie wiem, gdzie ja skończyłem. Moment, o Boże. Czekajcie, mapę odpalę.
Ja mam pytanie.
No i ja skończyłem w O2 teraz.
Aha, to trochę dziwne, bo cię widziałem gdzie indziej.
Ale według mnie to Stefek zabił i od razu zgłosił to.
Może, może.
Nie, tam,
Nie, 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 nie.
Bo te ciało ma sekundę.
nie, nie, nie.
Te ciało ma sekundę.
Mordo,
Skąd to wiesz?
Tak.
ja ci mówię.
No to wiesz.
Nie, nie ma ciało sekund. Znaczy, mam 2
Ma sekundę.
Ale jak byłeś w O2...
sekundy, 3 max. 2-3 sekundy max ma. Bo światła zgasły, były światła zgasły.
Mam amnezjaka, widziałem rolę. Widziałem jakby strzałkę, tak, serio.
Nie wierzę ci. Ja ci nie ufam, ja ci nie ufam.
Strzałka pojawia się chyba po 2, 4, 3 sekundach.
Venqu?
No to on to w takim razie ma 3-4 sekundy ciało.
No to mówię, że maksymalnie ma 3 sekundy i były tak, światła zgasły. Pełno ludzi było w elektryku, światła były naprawione, nagle Westina zaczyna wchodzić do elektryka i nagle jest grenadier. Po czym...
Ja nie wchodziłam. Słuchaj, jakby wiem, że już nie mamy asasinów, więc mogę ci powiedzieć, jakie role ogólnie w rundzie mamy.
A może mamy asasina jeszcze?
Nie, nie mamy, bo asasinem był jednym Wojtuś, a drugim był Kornel.
To chyba nie za dużo tego.
Może Kornel był asasinem tylko.
No Kornel był i on był impostorem asasinem, a Wojtuś był impostorem tym, no, od Neutrala, więc mogę powiedzieć, jakie role mamy w rundzie.
Dobra, sprawa jest taka, Turet jest czysty, robił skana, Placek jest też raczej czysty. Nie, czekaj, nie Placek, Wojtas był czysty, przepraszam, Turet jest czysty.
Jeszcze pytanko, Venqu.
Aha.
Słucham.
Czekaj, jak masz tego amnezjaka, to czemu cię nikt nie odstrzelił jakby?
No.
Bo on miał amnezjaka chyba.
A teraz...
Albo dalej ma, nie wiem.
Czyli jest brudny ok.
Znaczy, nie powiem, co się
Nie wiem, dziwne to.
Ale czekajcie, bo to już koniec się.
stało.
Podejrzany jesteś bardzo.
Skipujemy.
Dla mnie Westinka miała dziwny bardzo movement teraz przed tymi
Dobra, skip na razie,
Wiem.
światłami.
skip i taski lecimy, skip i taski. Ej, co jest?
Co jest?
Ej, co się stanęło się?
Dawajcie tiebreaker.
Ja pierdzielę, jak jest tiebreaker, to jest koniec. Czy jest tiebreaker? Nie, nie ma tiebreakera, prawie było 3 głosy na mnie! O my god, dobra.
Lecimy. Ja pierdzielę, potrzebuję jeszcze dwóch głosów, dwie osoby przekonać stąd. Oh my god, było tak blisko! Jeden głos. Oh my god. Let's go. Dobra, fejkuję na razie, nie robię tego reaktora. Nie robię tego reaktora. Nie rób, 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 nie rób. Nie, nie, nie. Dobra, uciekamy. Nie odstrzelaj mnie, nie odstrzelaj. O kurde. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Ja pierdzielę. No nie, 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 nie. Teraz będzie na mnie full.
Nie no, Wenek lecisz.
Co się stanęło się?
Stop, stop.
Czemu Wenek?
Mam ważne info, Sajen, mogę?
Wenek jeszcze reaktor fejkował na dodatek.
Sajen. Sajen, mogę?
Co?
A to nie z drugiej strony może?
Możesz?
Stefek ma muta, nie że coś.
A więc ogólnie...
Oj, co tu się stało?
Jeszcze Blackmailer się zrespił.
Stop, ważne info, ważne info.
No.
A więc generalnie, jak już mówiłam, mam taką rolę. Mogę sklejmować rolę, bo nie mam assassinów. Mam trapera, osoby, które były na lewym reaktorze, mamy blackmailera, grenadiera i investigatora.
No Blackmailer to wiadomo, bo jest Stefek zmiutowany.
Ale tam był, słuchaj, tam był Stefan, Polineczka i Urman w lewym reaktorze.
No to jakiś drugi impo go zmiutował.
I tam jest słuchaj, tam jest duo impostorów. Tam przy tym. I to jest Polineczka, Stefek albo Urman.
Co?
No co Wenek odwala?
Nie no, Wenek ma Jestera ogólnie, bo mamy Jestera w rundzie.
Tak?
No, fajnie.
Aha.
I mamy też Sira, Mediuma.
Co ty za głupoty nagle teraz gadasz?
Cicho, mamy Majora,
Ale trap ci tak pokazał?
Ej, nie no, losowe role strzelasz.
Mediuma i Sira.
Dziękuję, Ko, za wspierającego. Czad, robimy spam serduszek.
No mówię ci, mamy Jestera, Sira, Mediuma.
Nie, ja bym strzelał w Venqa i tak, bo mała szansa jest, że jest jesterem.
Westine, detektywa miał Duduś, nie że coś, więc nie ma szans.
Nie, niemożliwe, że będzie.
Ty teraz głupoty gadasz jakieś totalne.
Bestiny ma trapera.
Ale ja mam trapera.
Okej, ale Trapper nie pokazuje bezpośrednio ról, bo ja to wyłączyłem.
No.
Nie że coś.
Pokazuję.
A.
Pokazuje.
Jest te role, które są
Nie da się chyba wyłączyć tego.
Nie.
złapane w trapkę i...
Nie pokazuje neutralne i tak dalej, i tak dalej. To teraz głupoty gadasz, ale ty głupoty gadasz.
To co w końcu? Na duet głosujemy?
Na Stefka, na Stefka, na Stefka głosujemy, na Stefka, serio.
Na Venqa, na Venqa, totalnie. Nie, na Venqa, na Venqa.
Proszę was, na Stefka, na Stefka, na Stefka, na Stefka.
Wenek ma Jestera.
Stefek.
Ale Stefek jest blackmailowany.
No ale go drugi impostor zblackmailował specjalnie.
Tak można?
Tak, może, to jest 500 IQ zagranie.
Stefek ma Jestera.
Naprawdę.
Znaczy, Boże, Venqu ma Jestera. Mówię wam.
Głupoty gadasz, nie jest.
To co w końcu?
Nie, Wenek na pewno im.
To
Nie ma
Urman,
jeżeli ma
ustawienia.
Polineczka i Stefek.
Jestera, no to nie na Venqa, nie?
Nie ma ustawienia, które pozwala zrobić tego.
Czemu Venqa wywalać, on ma Jestera?
Ja, widzowie, wygraliśmy to! Ja pitole, Jester! Udało się i z moim lovercem dzięki temu wygraliśmy! Aha, on nie wygrał ze mną, a myślałem, że on ze mną wygrywa, bo był ze mną lovercem w sumie. Czemu ja sam wygrałem? Oh my god, a myślałem, jako lovers we dwóch wygramy.